I co Janina?
Cześć, kochany. Cześć, kochany, zobacz, jaka Janina piękna dzisiaj. A, a co mi na gumofilce patrzeć?
Ładnie. Takiego
Ja nie mówię o gumofilcach. O mnie mówię.
płaszczyk, rękawiczki.
Piękna, nowy outfit mam, kupiłam.
Siedem koła?
Nie, kupiłam nowy outfit.
A ile?
Ile, co ile? Ile lat temu? No sześć, jakieś sześćdziesiąt cztery.
Nie, bo... Ale ten płaszcz naprawdę w takim razie zachowany, to z jakiejś norki, kuny?
E, norki, kuny, węże, jenoty, skurczybyki i inne łachudry.
Aha, a okulary z czego? Nie, oksy to chyba te same i kapelusz chyba ten sam, no nie?
Nie ten sam, nowy outfit.
Nowy to wszystko pani nowe założyła?
Wszystko nowe. sześćdziesiąt cztery lata temu kupiłam.
A tak... A później, jak nie zapomnę, panią spytam o jeszcze inny outfit, dobra?
Outfit, siedem koła. Yy, jak butelka Coca-Cola. Zresztą
Dokładnie. Pani Ino, pani ma doświadczenie, jeżeli chodzi o kury. Pomoże mi pani wziąć tego Big Baga?
ja się znam na kurach. Ja nawet wiem, jak sprawdzić, czy kura jajko ma.
O, dobra, bierz pani. Kurde, trochę, trochę lipa z tym Big Bagiem, ale on nie jest pełny, to od razu tutaj napełnimy.
O, leciutki, co to jest tona na mnie? Wiesz, ja na mnie kiedyś mówili pudzian w szkole.
O, to tyle. To wie pani co, ja go nawet zostawię już w tym miejscu, żeby go później jakoś nie nosić.
Bo, a wiesz, wiesz, wiesz czemu na mnie mówili pudzian? Bo ja miałam bicepsy większe jak e, ludzie w moim wieku głowy.
Przecież to niemożliwe, jak pani jest kobietą.
To jest możliwe, bo ja ćwiczyłam dużo.
A weźmie pani pomidory?
Co?
Słyszała pani tą piosenkę na tym, na TikToku? Yy, czy chcesz ugniatać pomidory, czy ty jesteś chory, czy coś takiego?
Nie słyszałam, nie oglądam takich patologii.
Nie, no to to musiało być na pewno, gdzieś się pani to na pewno musiało wyświetlić.
Nie słuchałam tego, obiecuję.
A w ogóle, yy, a tu, no to widzę, jak mi pani właśnie pomaga, bo ja myślałem, że panią zawołałem do pomocy, bo nie wiem, czy pani wie, ale Karol nie wrócił na nas do domu.
Bo on pewnie jest księdzem.
Znaczy, no, no, nie Karol, tylko nasz proboszcz kochany, żeby tutaj nie obrażać oczywiście jego...
Jego wysokości.
Oj, dobra, nie będę, nie będę nazywał rzeczy po imieniu, ale widzowie wiecie, o co chodzi.
Możesz się zachowywać, łysolco?
A nie, a nie, nie było w kościele jakiegoś, nie wiem, spotkania czy coś, że on nie wrócił? Ale w nocy spotkanie no też niemożliwe.
Było spotkanie, bo biskup przyjeżdżał.
To on został na nockę z biskupem? Co, co, co pani gada, Karol?
Było po prostu spotkanie księżowskie.
Nie no, dobre jaja, teraz to pani dowaliła. <laughs> To co oni tam w nocy robili z tym biskupem?
R- Człowieku, co ty tu japę cieszysz? Ty jesteś nienormalny?
No ja nie wiem, ja się nie znam.
Ja tobie mówię po ludzku. Mieli spotkanie, rozważali, żeby w kościele dobrze było. Trzeba będzie robić cmentarz, będzie trzeba robić inwestycje, dach się sypie, dach się leje, a ty, ty jakieś insynuacje?
Nie, Nino, ja pani powiem tak. Czy widziała pani, jak pani chodzi codziennie na mszę, wodę w kościele kiedykolwiek?
A wodę święconą?
Ale dobra, ale leje się z tego dachu?
Leje się.
Bo ja powiem pani, jak Karol to robi.
Ostatnio Baśka szła do komunii, jak się poślizgnęła, słuchaj, jak cymbałem o kafelki zawaliła, słuchaj, to łeb na pół pęk.
Pani Janino, Karol...
Czte, czternaście i pół szwama na głowie teraz.
Karol, czyli nasz kochany proboszcz, rozlewa po prostu wodę w danych miejscach, żebyście myśleli, że dach przecieka w jego drodze.
Ty jesteś nienormalny, Michał.
No, panie Janino, ale no on sam...
Tobie, słuchaj, od tej łysiny ten łeb wyparował.
No ale panie Janino, on się sam chwalił tym.
Na pewno nie, ja weź, głupi jesteś, to ci głupio gada i tyle. Krótka piłka z tobą jest.
No ale tam nie ma żadnej dziury w dachu, on mówił, że będzie zbierał od...
No nie ma dziury, nie ma dziury, a woda skąd?
Wyłudzi kasy od groma, tak powiedział mi. Przecież my już niedługo do salonu John Deere'a jedziemy po nowe nabytki.
Nie wierzę tobie.
Panie Janino, pani wierzy?
Dupa.
A zresztą jak pani głupia, to pchaj pani te pieniądze.
Ja na kościół nie pożałuję nigdy.
No na kościół, dobra, to pani zapłaci firmie remontowej, niech zrobią ten dach, a nie proboszczowi daje. To wtedy będzie naprawdę na kościół i wtedy ja...
Jak proboszcz firmę ogarnie i mi powie, ile zapłacę. Nie będę nawet pytała.
Panie Janino, ale Karol, Karol nie ogarnie żadnej firmy. <laughs> To nie no, no nie da się.
Proboszcz, proboszcz.
Nie ma tutaj proboszcza, pani Janino, nie, nie ma tej bębki zasranej jego, co pani mu kupiła.
Dobra, jak masz być taki niespokojny i taki radykalny w słowach, to ja nie będę z tobą rozmawiała, Michale.
Dobrze, będę chwalił tylko i wyłącznie Karola, dobrze?
Chwal, chwal, tak jest.
Ej, widzowie, no nie da się z tą babą.
W miłych słowach, dobrze? I z kulturą.
A ja może... A, bo jest sto procent, dobra. Ogólnie, widzowie, będziemy burzyć już ten silos w końcu, bo już niedługo akcja kiszonka też u nas się zbliża. E, no ale kwestia jeszcze wybrania tego wszystkiego, to nie wiem, jeszcze jedna łyżka może nam starczy na karmienie tego jeszcze tak do... Mamy drugi sierpień, to wiecie. Jak to w życiu bywa.
Co ci poopowiadać?
Pani no... Wie pani co? A wie pani, że chyba za ten właśnie dach kościelny będziemy silosa stawiać?
Weź nie opowiadaj bajek, bo cię zaraz dzielę.
<laughs> Eee.
Tak jak cię lubię, tak mnie teraz wkurzasz, człowieku.
Się bój Boga w ogóle nie żarty gadać.
Jak to T M R nie jest tu przyjmowany?
No nie, bo te krowy to są karasie, a karasie jedzą gówno, one im gówna trzeba tu nasypać, a nie T M R-u.
E, pani Janino, ale one nie mają żarcia, a nie da się ich nakarmić. O co kaman?
Bo one chcą zdechnąć.
Tył, prawa, tył. A, no już wiem, wszystko jasne. Jak się wałek odczepia, no to wiadomo, że nie będzie to działać.
Ja nie odczepiałam.
Na pewno?
Bez oporu. No.
Już wszystko pani pasuje?
Kultury trochę.
Chce pani zobaczyć, jak oporowo będzie talerzówka dzisiaj chodzić? Znaczy talerzówka, w sumie taki gruberek bardziej.
No. No bym chciała.
A słoma, jak wygląda słomisko tutaj? Słoma prawie na maksa, tutaj pójdzie prawie cały paszowóz do nich. No, mućki już jedzą. A wie pani, ile mamy już teraz krów? Raz, dwa, cztery, sześć, siedem, osiem, dziewięć krów, zaraz dziesięć, bo one się rozmnażają, wie pani o tym?
Jak ty dużo gadasz, ja pier...
A, bo miałem panią pytać, jaki pani outfit ma pod tym outfitem, czyli pod tym płaszczem.
Czyli co, chcesz zobaczyć, jakby, żebym rozebrała się?
Nie no, zobaczyć to nie chcę, ale tak chciałem spytać tylko.
Dobra, jeżeli chcesz, to dobra, no.
Pani Janino, nie, pani tego nie robi dla widzów. Widzowie, a może bym już to na łyżkę wsadził jedno, to już byśmy mieli pusty? No zaraz będziemy jechać właśnie ogarniać tamto pole, tylko kurde bela. Hmm. To tamto jedno mamy...
O taką mam koszulkę. Gucci Michael Prada, Balenciaga, widzisz?
No ładna, paradoksalnie.
No.
A co, a co pani ma pod bluzką?
A weź zboczeńcu mały, łysy.
<laughs>
A ty zboczuszku.
Właśnie tak myślałem, że pani nie zna odpowiedzi na to pytanie, bo pewnie nic pani nie ma. Pewnie dla proboszcza pani tak się ubiera. W ogóle Janina pierwszy raz od sześćdziesięciu lat nowy outfit założyła, także widzowie, pomyślcie akurat dlaczego. I akurat przyszła tutaj do gospodarstwa i szukała proboszcza. No, dziwne zbiegi okoliczności tutaj widzowie są. Ja nie chcę nic spekulować, ale mam wrażenie, że Janina z Kolizem mają romans.
Ja mam wrażenie, że ty jesteś piźnięty, to fest.
Dobra, pani Janina, ja jadę w pole. Jak pani chce, to pani idzie do siebie. Nara.
Za te obelgi? Właśnie, że pójdę.
Idzie pani. Ja jestem zdania, że wy macie romansa.
Do widzenia.
Do widzenia.
Hamulcu.
Pani Janino, zostałem, zostałem okrutnie potraktowany <laughs> przez ludzi na tej wiosce, a Janina mi nie pomogła nawet.
A co ty się... A czemu ty pijany?
Janina, upili mnie.
Panie, nie znalazłem. Baba jakaś tutaj stała, zdjęcia mu robiła, trzeba było płacić jej łapówkę.
Upi, upili mnie i mnie do, normalnie do, do rowu wywieźli i normalnie, ja nie wiem, chcieli mnie, nie wiem. Yy, Janina, oni chcą mnie z tej posługi chyba wyrzucić.
Ale kto? Biskup?
Te ludzie, bo chodzi o te, co na, ko, na kolędzie.
On nie był żadnym biskupem, on był na kolędzie.
Powiedzieli, że jestem oszust, że, że krętarz, że jest jakąś starą babą, jeździłem i oszukiwałem ludzi i chcieli mnie, Nina, powiem to wprost, chcieli mnie Z A B I Ć.
Niemożliwe.
Chyba zemdleję.
No weź nie mlej, potułańcu.
Przecież żygać ci się pewnie chce, albo we łbie ci się kręci jeszcze.
Nie. Janina, to ten, to ten osobnik z łysą głową.
Michał?
Przecież jakie było na gospodarstwie? Co ty?
Michał!
Upiłeś go?
Jak
Nie, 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 nie upiłem, nie upił.
Powiedz mi! Powiedz mi!
Nie, to nie on.
Co?
Tylko, Michał, czy ty nie jesteś w to zamieszany przypadkiem? Bo podejrzewam, że trochę mi zazdrościsz tej posługi. Też chciałbyś być proboszczem.
Już wszystko rozumiem. On ciebie zgłosił.
No ja, co ja mam ci...
Michał, a wiesz, kto mi y, ostatnio gadał sąsiad?
To.
Że ty do mnie, kurde, podpieprzałeś do biskupa podobno.
Przecież ja nawet nie mam numeru do biskupa, co ty słuchasz jakichś ludzi?
Do kurii.
Ja pierniczę.
No ja ci nie... Nie, uratować mu dupę, a ten jeszcze z zarzutami, dobra, wiesz...
Ale nie, ja słyszałem tylko to.
Wiesz, dobra, ja jadę talerzować na to pole z górami, jak chcecie, to się tam przejście. Na pewno ze mną nie będziecie jeździć w ciągniku.
No i na chodź, ja polonezem nas zawiozę.
Pierdziele, Janina nie dała im nawet kierować. Ja do tego ręki już nie będę przykładał. Pijak. Ja.
Miksuje dla Was D J Tenga Knaga.
Ja pierdzielę, pijane No nie wiem.
Skaczemy w górę i mówi, że już starczy, sorry mała.
Muzę powłączali, no co, co to się dzieje z nim? Co? A ja do... Widzowie? Ej! Sły... Słyszeliście to? Ej, co, co? Słyszeliście?
Skaczemy w górę.
Co ty, Mikołaj, nie zobaczyłeś, jak wsiadłam?
To pani nie jest z nim? To pani co, cukierka seciumka? Ja myślałem...
Dziś żelka sobie tak ten.
Dobra, nie, nie, nieważne.
Kurde, bo protezę gdzieś zgubiłam i muszę teraz dziąsłami memlać.
Nie Dobra, nieważne, nie było, nie było tematu.
Muszę teraz dziąsłami memlać samego żelka.
<laughs> Ja pierdzielę.
Dobra, nic, nic. Jak pani jest tu, to ten łeb pojechał sam samochodem.
Czekaj, pijany?
Mówiłem, nie mu pani... Kurde, zaraz w nas wjedzie, może on jeszcze nie widzi.
<laughs> Zjeżdżaj, zjeżdżaj.
Skaczemy w górę i mówisz, że już starczy, sorry mała. Ale to nie są żarty, mówisz dosyć. Ja
Panie Ino, jak go zobaczą ludzie, albo go policja zatrzyma i go dmuchnie, jeszcze muzy słucha na całą wieś, jak proboszcz może robić takie rzeczy?
Ej, no właśnie.
No i jeździ za nami.
Skaczemy w górę i mówisz, że już starczy, sorry mała. Ale to nie są żarty, mówisz dosyć. Ja nie chcę teraz kończyć, baby, proszę. Zatańczmy jeszcze trochę, król imprezy.
Ej!
To!
Zatrzymajcie się, bo was... Bo tego muzykę słuchałem.
No to, Karol, ja zjadę na pole i dopiero zaraz jest pole nasze w lewej stronie. Weź nie jeździ samochodem.
Dobra, toćka.
Jesteś na kacu albo jeszcze nie wiadomo, może masz jeszcze masz...
Skaczemy w górę i mówisz, że już starczy, sorry mała. Ale to nie są żarty, mówisz dosyć. Ja nie chcę.
O, o, poszedł.
Dobra, niech się wyszumi na tym polu, ale Janina, na drogę masz pilnować kluczyków, rozumiesz?
No. Kurczy byk.
To jest wszystko przez panią, bo pani mu daje kasę, on ma dwadzieścia tysięcy w kieszeni, wyłudza od takich starszych bab jak pani i odwala mu później szajba.
No to co ci poradzę, no.
Dobry.
Karol,
No.
ja rozumiem, że od tej posady ci się we łbie poprzewracało, ale zachowuj się trochę, jesteś proboszczem, śpisz pijany w rowie, robią ci zdjęcia, jeździsz pijany samochodem,
Ja nie śpię. Nie śpię, zostałem mocno pobity.
słuchasz muzyki na całą wieś, przecież to zaraz ktoś się dowie w kurii i tyle będzie po robocie. A wiesz, że jeszcze nie nakradłeś tyle, ile powinieneś.
Ale to sorry, to czekaj. Ale to ksiądz, przepraszam, nie może mieć swojego prywatnego życia, powiedzieć z autem muzyki dobrej, najlepszej na świecie posłuchać?
No ale takiej drańskiej.
Lol. I na trzeźwo, to jest podstawa.
Ja jestem trzeźwy.
A ty wiesz, że ty masz za trzy godziny mszę?
Karol, zrób tutaj teścik, chodź.
No.
Yy, dobra, tu masz taką, czekaj, linię, o, widzisz przy ściernisku, przejdź, albo zrób inaczej. Tu masz fajną linię. Przejdź prosto po tej linii. No.
To jest trzeźwości. Oho, ho, majda tobo. Cholera jasna, by to ksiądz taki pijany chodził. Stój!
Bo wiatr wieje!
Stój ci powiedziałam, ech!
Nie na polach. Karol, jak wiatr może wiać tutaj?
Ała.
I to taki duży ciaż tak majtało, przecież ciebie znosi praktycznie, to zaraz będziesz...
To jest zaś z linii, ja wam pokażę, jak się chodzi.
No dawaj.
A, wystarczyło w lampę dać.
No to może przetrzeźwiał chociaż trochę. Dobra, Karol, jaskółka. Tylko się nie wywal.
I...
No.
No dobrze, stoję.
W sumie.
Święta Janino.
Zacznijmy od tego, że trzeźwy, trzeźwy jaskółki nie robi.
<laughs>
A. Janina.
I, ile razy, ile razy robiłeś jaskółkę, nie spożywając alkoholu?
Jaskółka to stoi dobrze.
Janina. A tego mam pytanie.
Co?
Po, tylko powiedz mi szczerze, dobra?
No. No.
Bo Pan Bóg wszystko słyszy. Czy Michał nastawiał cię przeciwko mnie?
To wy se gadacie?
Tak.
Tak?
Tak.
Nie.
Co mówił?
Alkoholik ty jesteś.
Tak mówił.
Tak, tak mówił. Dobra, ja muszę iść testować ciągnik.
Jesteś, Karol. To już nie,
Janino, czy ty, czy ty, czy ty w to wierzysz?
to już nie jest pierwsza taka sytuacja, Karol. Do pierwszy raz w rowie usnąłeś, ale
Trochę wierzę.
Wierzysz Michałowi?
widzowie będą, będą, widzowie będą się bali o ciebie.
Trochę wierzę.
No.
No to ciekawe, jak Pan Bóg na to zareaguje, że wierzysz w takie, że tak powiem, oszczerstwa.
Proboszcz, ale wstyd dla całej parafii. Proboszcz pijany śpi w rowie. Parę metrów od domu.
Proboszcz nie śpi.
No ale dobrze, że nikt nie widział tego.
Proboszcz został uprowadzony.
Nikt nie wiedział, to baba widziała.
Kto widział?
Baba ta widziała, taka blondyna, nie wiem jak ona ma na imię.
Krystynka?
A ja nie wiem, ja jej nie znam, wie pani? I co teraz będzie?
O cholera, jak Krystynka, to cała zara wioska będzie wiedziała.
Ona rozpowie, ja wiem, dwa tysiące to gówno i wystarczy. Ona i tak rozpowie, bo ta baba taka pewnie jest.
Pieniądze jej daliście?
No?
Jeszcze gorzej będzie.
Czego?
Aj! Jeszcze będzie gadała, że pieniądze jej daliście za to, za milczenie.
Ja pierdzielę, czyli Karol odwaliłeś.
Ja odwaliłem, kto mi pierwszy kasę zaproponował?
Bym powiedział, bym powiedział jedź do niej i spróbuj to wyjaśnić, ale lepiej nie.
Ale, ale mnie to koło, powiem wam, że mnie to koło dupy lata.
Ale idzie.
Mówię to wprost.
Kurde. Oporowe wyjazdy widzowie pod górę. No naprawdę, ta góra jest oporowa.
Nikt w to nie uwierzy, że proboszcz yy, wypił alkohol, bo proboszcz po pierwsze sam z własnej inicjatywy nie pił. Proboszcz został poczęstowany.
A, te, pani Janino, widzi pani? Czeka, bo e, słucha pani, teraz historia się układa.
No.
Wcześniej go upili i zostawili w rowie, a teraz proboszcz został poczęstowany. To zaraz się okaże, że...
Ubity! Właśnie ubity!
<laughs> No, wiadomo. Jakbym cię nie znał, to bym powiedział, że może mówisz prawdę z tym, że cię upili.
Powiem wam tak.
Ale ty, pacierzu, Karol, i wódki nie odmawiasz.
Jak dają, to się bierze.
No.
No w sumie racja, no.
No i no w sumie racja, ale to wie pani, no...
Prawda, święta Janino?
No.
Jeżeli pani by się napiła i skończyła w rowie, czy ja, zwykły, prosty człowiek, ale nie proboszcz.
Pani Janino, a kiedy do kościółka przyjdzie?
Nie wiem. Nie wiem kiedy.
Nie wiem, to Janina jakby traktuje poważnie sytuację, czy jak?
No ja Janinie też powiedziałem o tym, że ty rozlewasz wodę butelką yy, i mówisz, że cieknie z dachu. Mówiłem w ten sposób, no już jej nie oszukuj, chociaż to jej powie.
Ale to ja takiego sposobu nie mam, to od razu mówię, żeby nie ciekło, to by nie ciekło.
No ja, ja jakby nie wiem, czy po tym wszystkim, jak, jak ja zobaczyłem, jak ty jeździsz z tą muzyką, to no nie wiem, no.
Bo to taka, kurczę, szatańska ta
Janina, jeżeli, nie, Janina,
No to
muzyka, no nie?
powiem ci wprost.
jest jakaś diabelska.
Znaczy Janina, jeżeli,
Chyba Mega Diabolo to śpiewał, czy coś takiego?
jeż, jeżeli Janina, ty wierzysz e, łysej głowie, recydywiście, e,
No ale Michał mówił, że ta piosenka to jakiś diabolo śpiewa.
Mega, Mega Diabolo, yy, potańczmy w piekle, czy coś takiego?
to śpiewa, znaczy to, to nie, to śpiewa taki dosyć znany, znany piosenkarz na, na skalę międzynarodową teraz w sumie już.
<laughs>
I to jest piosenka o miłości.
Do wody, pani Janino, i wiadomo do czego.
Wiecie, my mno, wy, wy mną manipulujecie.
Janina, tylko prosta jest sprawa, słuchaj. Żebym ja ci oszukiwał, to bym ci oszukiwał. Ale że ci nie oszukuję, to ci nie oszukuję.
Pani Janino? A ja mam takiego masnego pomysła. Może prześledźmy, jakie jeszcze piosenki nasz kochany proboszcz ma w tym, tym polonezie powgrywane.
No. No ale to on wszystkie ma od tego diabolo?
Ale to nie jest moje auto. Ale to nie jest moje auto. Moje auto jest przy parafii.
No to tamto się bym bał, kurde, w ogóle włączyć cokolwiek.
Ja mam tylko zaprogramowano jedno, jedną <laughs> stację radiową, Radio Maryja. Znaczy nie, znaczy nie to, że
U siebie.
Ale to nie było Radio Maryja.
radio... Ale co? Ja mam akurat buzię nie Maryja.
<laughs> Zaraz pani Janina, pani włączę z Poloneza jedną nutkę, co Karol ostatnio wgrał i zobaczymy, co pani powie na ten temat. Bo ta piosenka, ta pierwsza, no to na to jest na pewno dzieło nieludzkie. No zobaczymy zaraz to drugo.
Yy, powiem wam, powiem wam wprost. Yy, Janina,
No.
powiem ci wprost, Michał tobą manipuluje, bo zazdrości mi tej yy, po prostu kadencji jako proboszcz i on też by chciał, on też by chciał w kościele być, tylko nie każdy może. Bo nie każdy się nadaje, nie każdy ma powołanie takich rzeczy, Janina.
Karol, ja nie chciałbym, ale, ale przynajmniej, Karol, wiesz co? Ja jakbym był już księdzem, to bym się zachowywał jak ksiądz.
A, by się zachow- a ja jestem księdzem i się zachowuję jak, jak kto? Jak policjant?
Prosta taki świnia. Prawda, pani Janino?
Eee,
Już pani puszczam, e, pani sobie posłucha.
Nie.
Miała. To jest, to jest Michała pendrive, pani Janino. To jest Michała pendrive.
Nie, nie, pani, nie, pani zobaczy.
To nie jest mój, to jest Michała.
Ale paruwa, co? La, lampa jak skurwysyn, mówię, lampa jak skurwysyn, nie.
Pani powie, czy to jest piosenka z Radia Maryja.
Mówi się lampa jak chuj, co?
D J Szender napierdala.
To tu już, już dwa przekleństwa.
Janina, to jest Michała pendrive. To jest twój pendrive.
Ale Janina myśli, że twój.
Nie jest.